Jak osiągnęłam ład w życiu i pozbyłam się wszystkich problemów? To proste, to podstawowy self-care. Po prostu musisz wstawać codziennie o szóstej rano, następnie bierzesz zimny prysznic z organicznym peelingiem, potem na czczo godzina jogi, następnie w iPadzie zapisujesz swoje afirmacje, tak jak ja robię to teraz, potem robisz pielęgnację, następnie musisz przygotować sobie lunch, koniecznie tost z awokado oraz matcha latte. No to podstawowe dbanie o siebie. Okazuje się, że dbanie o siebie to ciężka praca, przynajmniej z perspektywy tej dziewczyny.
Feels good to be a woman.
Czołem! Witajcie na moim kanale, czyli Klaudia Cloudy. Dziś zapraszam Was na kolejny wspaniały babski wieczór. Rozsiądźcie się wygodnie, łapcie za kakałko i lecimy. Dziś poruszymy temat bardzo popularnej estetyki, która rozpoczęła się, można powiedzieć, w zeszłym roku i jest bardzo popularna na TikToku, nazywa się That Girl. Dlaczego ta dziewczyna? Bo każda z nas chce nią być. That Girl to estetyka bazująca na tym, by ciągle być produktywnym, ale nie tylko. To idealna cera, dziesięciostopniowa pielęgnacja, joga, minimalistyczny dom, jasne wnętrze, matcha latte, wstawanie o szóstej, pożądany lifestyle, bo ta dziewczyna ma podejście do życia, o którym marzy każdy. Życie tej dziewczyny obiecuje sukces, bo przecież wystarczy tylko dobrze się nastawić i mieć dobre nawyki, a miliony same do Was przyjdą. Najczęściej występujący hashtag w filmach That Girl to self-care i dbanie o siebie i stawianie na siebie, zmiana życia.
No dobra, Klaudia, ale po co babski wieczór na ten temat? Co jest złego w promowaniu dobrych nawyków?
Bo dbanie o siebie stało się przez to estetyką, stało się trendem i tu nie zawsze chodzi o to, żeby rzeczywiście zadbać o siebie, ale o pozory, czyli o piciu organicznego smoothie, mając maseczkę na twarzy, siedząc na łóżku, na lnianej pościeli, mając na sobie przepiękny zestaw w neutralnych kolorach tylko po domu i zapisując sobie plan na dzisiejszy dzień, oczywiście w najnowszym iPadzie. Niby chodzi o bycie produktywnym i zadbanie o siebie, a jednak, żeby nagrać ten film, to ja naprawdę długo zastanawiałam się, czy nie wynająć Airbnb tylko po to, żeby mieć za sobą w tle wielkie okna z panoramą na miasto, bo tak bardzo kojarzą mi się z tymi filmami właśnie takie widoki. Niby nigdzie nie jest powiedziane, że potrzebujesz konkretnie tych rzeczy, żeby być tą dziewczyną, żeby zmienić swoje życie i nastawienie, a jednak gdzieś tam w umyśle zapisują nam się właśnie te rzeczy i myśląc ta dziewczyna, myślimy o tym, że koniecznie musimy iść do sklepu i kupić zestaw w neutralnych kolorach do jogi, bo inaczej nie możemy chodzić po domu. Wiecie, że bardzo często lubię mówić na tym kanale o tym, jak trochę programuje się nasze umysły przez to, co jest pokazywane w mediach Czy w tym przypadku na mediach społecznościowych. Gdzieś tam w głowie zawsze zostaje nam myśl, że oczywiście super jest sobie planować tydzień, ale jeszcze lepiej jest sobie planować tydzień w najnowszym iPadzie z rysikiem, nie? Przecież wygląda to tak aesthetic! Poza tym okazuje się, że bycie tą dziewczyną to praca na pełen etat. Bycie stale produktywną, ale przede wszystkim myśląc o sobie. Jak sobie podsumowujecie to wszystko, czyli właśnie to wstawanie wcześnie rano, potem joga, potem zapisywanie w notatniku afirmacji, potem oczywiście każdy posiłek musi być przygotowany samodzielnie z organicznych produktów. Potem sprzątasz dom, czytasz książki, medytujesz, wow! W takim normalnym życiu trzeba by było zrezygnować z pracy, żeby skupić się tylko na sobie. A mimo to, żeby pełną gębą nazywać się tą dziewczyną, to musisz mieć te wszystkie piękne rzeczy, które kosztują. Bo jest przekaz, że oczywiście możesz być tą dziewczyną, ale lepiej jest być tą bogatą dziewczyną i łatwiej jest robić hashtag self-care, kiedy masz dostęp do dietetyka, kiedy chodzisz na prywatne zajęcia jogi, kiedy masz dostawę organicznego jedzenia do domu i stać cię na cudowne wakacje na Bali. Tak jak ja myślałam, masz przepiękne mieszkanie w dużej metropolii z widokiem na miasto w minimalistycznym skandynawskim stylu. Ale przede wszystkim, kiedy nie musisz codziennie chodzić na osiem godzin do pracy i nie musisz martwić się o rachunki. Jest przekonanie, że oczywiście tym stylem życia przyciągniesz sukces i na wszystko będzie cię stać. I ja rozumiem, że afirmacje, dobre nawyki, wstawanie rano i tak dalej, to wszystko może pomóc, ale nikt nigdy nie został milionerem od samego wstawania o piątej rano. Jakby serio, próbowałam, nastawiałam ten budzik, gdzie moje miliony? No i to bycie produktywnym zawsze i za wszelką cenę przypomina mi taką korporacyjną kulturę, że wiecie, czas to pieniądz, moc, energia i tak dalej. A każdy z nas potrzebuje resetu, każdy z nas potrzebuje balansu, jeżeli chodzi o spędzanie swojego czasu. Dlaczego większość kontentu o self-care i that girl nie mówi o tym, że tak samo dobrze na naszą głowę i na nasze samopoczucie działa to, jeżeli po prostu spędzamy czas z najbliższymi, jeżeli zrobimy sobie drzemkę, kiedy naprawdę tego potrzebujemy, jeżeli w weekend się wyśpimy albo po prostu zrobimy sobie wieczór, kiedy nie robimy nic i oglądamy seriale, bo potrzebujemy się zresetować. Dbanie o siebie ma różną postać i naprawdę nie musimy być w ciągłym biegu, nie musimy być perfekcyjne. Mało się mówi o tym, że moim zdaniem pozwolenie sobie na nudę to też jest forma dbania o głowę. I nie potrzebujemy o dziwo kupować do tego żadnych nowych rzeczy. Marketing naprawdę wielu produktów żeruje po prostu na naszych kompleksach i oferuje nam niby cudowne rozwiązania. Na przykład nie chodzisz na siłownię? To nie dlatego, że nie jesteś zmotywowana, po prostu nie masz tego wspaniałego stroju sportowego, który od razu sprawi, że będzie ci się chciało. Brzmi znajomo? Ja sama jestem tego ofiarą, bo nie zliczę, ile razy kupowałam organizery, piękne długopisy, pisaki i różne planery, bo myślałam, że moje życie nie jest zorganizowane tylko i wyłącznie dlatego, że no właśnie nie mam tego cudownego planera, że o wiele lepiej będzie mi się rysowało kropelkę w notesiku niż ściąganie jakiejś darmowej aplikacji, bo to nie jest tak motywujące, rozumiecie? Czy to coś nowego? Absolutnie nie. Jest to po prostu kolejny trend, którego chcemy być częścią, bo zawsze chcemy być na czasie, Pożądani i może nawet był lepszy niż reszta, bo gdzieś tam zaczął się z dobrymi intencjami, promuje te dobre nawyki, ale mimo wszystko z biegiem czasu znowu zaczął być po prostu machiną do sprzedawania kolejnych rzeczy i do tego, że chyba trochę zaniża nasze poczucie wartości, bo nie wiem jak wy, ale zawsze jak ja widzę te filmy That Girl, przynajmniej do niedawna, to patrząc na nie sobie myślałam, co ja robię ze swoim czasem, marnuję tyle czasu, a mogłabym być taka, a mogłabym być inna. Dobre nawyki są super, ale nie udawajmy, że są rozwiązaniem wszystkich naszych problemów, że to, co Ciebie spotyka w życiu, to jest tylko kwestia Twojego złego nastawienia się i tego, że nie wstajesz o szóstej rano i że nie jesz tych tostów z awokado. Dbanie o siebie nie powinno być uzależnione od tego, czy mamy pieniądze na zakup nowych rzeczy, czy nie. Wiecie, tej bomby do kąpieli, czy maseczki na noc, czy tego właśnie, jak się zawsze śmieję, zestawu z naturalnej bawełny po domu, koniecznie w jakichś właśnie neutralnych kolorach, jak na moim intro. Czy pieniądze w dbaniu o siebie pomagają? Oczywiście nie będę ukrywać, że nie, ale niech dobrym przykładem na to będzie chociażby fakt, że znam wiele osób, które nie mają drogiego karnetu na siłownię i nie mają super sportowych zestawików, które pięknie wyglądają na Instagramie, a po prostu w starym, ale dobrym dresie biegają sobie rano i wieczorem, nie wydając żadnych pieniędzy i prowadzą ten aktywny i zdrowy tryb życia. I często w ten sposób nawet osiągają lepsze wyniki niż te osoby, które na zadbanie o sylwetkę wydają mnóstwo pieniędzy. Uważam, że oglądanie tych dziewczyn, poszukując inspiracji, nie jest złe. Sama chciałabym lepiej wykorzystywać swój czas. Wiele rzeczy, które tam opisują, myślę, że mogłyby mi się przydać i no na pewno nie są szkodliwe, tak? Sama chciałabym na przykład wieczorem siadać i w notesie zapisywać, za co jestem wdzięczna danego dnia, bo na pewno jest to dobre dla naszego samopoczucia, dla naszej głowy. Nie mówię, że nie. Ale nie biczujmy się jednak, gdy tego nie robimy, gdy nie mamy tego idealnego życia, tak jak właśnie z TikToka, gdy nie jemy tylko bioorganicznych, pięknie wyglądających dań, kiedy nie mamy czasu na to, żeby wykonywać swoją pielęgnację i kiedy nie żyjemy w przepięknym apartamencie. Czasem nie mamy ochoty, czasem nie mamy po prostu zdrowia psychicznego na to, by być ciągle produktywnym. Nikt nie powinien być ciągle produktywny, bo to po prostu nas zniszczy. Niestety w większości przypadków zadbanie o siebie, o swoją głowę, zmiana swojego życia to jest naprawdę ciężka praca i ta od środka, która nie wygląda tak atrakcyjnie w mediach społecznościowych, ale uwierzcie, że tam jest i to jest prawdziwy lek na całe zło i te problemy. A czasem nie jest, czasem po prostu nie ma odpowiedzi jednej konkretnej na to, żeby zmienić swoje życie w bajkę. Ale ta ciężka praca <laughs> jest właśnie tym czynnikiem, który nas łączy i który sprawia, że każda z nas jest tą dziewczyną. Ale nie dziwi mnie też, że poszukujemy tej właśnie konkretnej odpowiedzi na szybkie rozwiązanie wszystkiego. To jednak przypomina mi takie gadanie, wiecie, jak masz depresję? Idź pobiegaj. To tutaj tak samo. Nie osiągnęłaś jeszcze sukcesu, to dlatego, że nie wstajesz o szóstej i nie uprawiasz jogi.
Odpowiedzią na problemy tego świata jest też pewność siebie, ale uwaga, chcę o tym zrobić kolejny film, który myślę, że będzie naprawdę mocno powiązany z tym, więc potraktujcie go jako drugą część, bo na dzisiaj kończę tutaj mój wywód o tych dziewczynach. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, co sądzicie na ten temat, czy same zauważyłyście właśnie te rzeczy, czy same stwierdziłyście, że mm, może nie do końca wszystkie te filmy i wszystko to, co jest tam pokazywane, jest dla nas zdrowe. Czy kiedykolwiek poczułyście się źle oglądając That Girl i myśląc sobie, że kurde, a moje życie tak nie wygląda, a ja pozwalam sobie na oglądanie seriali do drugiej zamiast, nie wiem, uczenia się hiszpańskiego. Ja na pewno tak miałam. No i za tydzień widzimy się w kolejnym odcinku, tak jak zapowiedziałam, o pewności siebie. Uwierzcie, będzie o czym rozmawiać. Tymczasem, jeżeli chcecie dołączyć do grona chmurek, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na Insta, żeby zobaczyć, jak wygląda moje życie tej dziewczyny. I do zobaczenia. Mua, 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 mua. Pa!